Witajcie tu wielku z kolejnym unboxingiem, tym razem mam PlayStation trzy. Tak, zamieniłem się PlayStation trzy na Xboxa, ponieważ po prostu byłem zawiedziony, nie powiem. Sądziłem, że to będzie co innego, ale cóż. Więc mam pudełko w pudełku. Bywa, tak. Położę tutaj. O, cóż jest. O, dokładnie. <laughs> Okej. Tu mamy otwarcie standardowe. Loga tutaj Sony. Co mamy na froncie, to jest kontroler czarny, pad od P S trzy. Mam już czerwony, więc jest spoko. Instrukcja, trochę więcej tego już niż u mnie było, więc to jest też plus. W środku, zamiast Battlefielda z frontu, kolejna instrukcja, mamy N B A dwa tysiące dwanaście. Fajnie, w porównaniu do tamtych gier to jest dosyć gówniane. Tu mamy kable zasilania i U S B do ładowania pada. Jeszcze coś jedno. I kabel A V standardowy, jakość taka sobie. Dalej. W środku mamy P S trzy Slim. Hmm. No, co mogę powiedzieć? P S trzy Slim, trzysta dwadzieścia gigabajtów. Wszystko dobre. O, jeszcze jest przejściówka na euro. Ale to jest raczej bezużyteczne w dzisiejszych czasach. Tak więc to był unboxing P S trzy Slim w wersji trzysta dwadzieścia gigabajtów.